Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię w Instant Pot makaronowe muszle nadziewane serem w sosie pomidorowym z mięsem. Jeżeli lubicie lasagne i spaghetti, to to danie jest zdecydowanie dla Was. Taki makaron można zrobić na różne sposoby, również można pominąć mięso, także może być to danie dla wegetarian. Można również ten makaron nadziać mięsem z warzywami, tak jak robimy sos do spaghetti z mięsem i z warzywami zamiast serem. Także tutaj naprawdę można pokombinować, o czym wspomnę podczas gotowania. Makaron ugotował się idealnie, nie rozwala się, ser w środku zostaje, także koniecznie ze mną zostańcie do końca i jak zawsze wszystkie produkty będą wymienione pod filmikiem na YouTube. Jeżeli filmik Wam się spodoba, to proszę o kciuka do góry i subskrypcję mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. I jak zawsze zaczynam od moich produktów. Makaron muszle takie duże, czyli jumbo shells. W Polsce na 100% jest ten makaron, u nas po prostu przychodzi taki w pudełku. Mięso mielone, ja mam tutaj troszeczkę więcej jak 1 funt, także pół kilo. 4-5 ząbków czosnku, średnia cebula, jedno całe jajo, ser parmezan, ja mam taki zmielony, może być również drobno starty, ser mozzarella, ja mam starty, sos pomidorowy, ser ricotta, kwaśna śmietana, 1,5 szklanki rosołu drobiowego, może być to jak najbardziej rosół warzywny, włoskie przyprawy, czosnek w pudrze, sól, pieprz i jeszcze świeża bazylia, tam stoi z tyłu, zapomniałam Wam pokazać z bliska. Zaczynam robić nadzienie do makaronu. Do miski wyrzucam całe opakowanie, 425 gram, 15 ancyz sera ricotta. Jest to ser z pełnego mleka. Także całe pudełko do miski. Teraz dodam 1/4 szklanki, czyli około 2 stołowe łyżki kwaśnej śmietany. Tutaj jak dacie odrobinę mniej albo więcej, to się nic nie stanie. 1 szklanka startego sera mozzarella. Ja mam taki ser, on jest taki drobno ścierany. Ja już kupiłam taki gotowy. Teraz niecała 1 szklanka sera parmezan i tak jak mówiłam, mój ser jest zmielony, może być jak najbardziej drobno starty. Jedno całe jajo do środka.
I teraz przyprawy. Ja tutaj mam włoskie przyprawy i miarka pół łyżeczki, także odmierzę sobie dwa razy, bo włoskich przypraw chcę dać jedną małą łyżeczkę. Czosnek w pudrze, pół łyżeczki, pół łyżeczki soli i pół łyżeczki pieprzu. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne ulubione przyprawy, które również dajecie do nadzienia sera, do lasagne, to jak najbardziej możecie tutaj dodać. Teraz to po prostu wszystko trzeba dobrze połączyć. Będę tak po prostu przerzucała od spodu do góry i chwilkę to zejdzie, ale bez problemu wszystkie składniki się dobrze połączą. Ok, i tak wystarczy, tak to wygląda z bliska. Teraz to nadzienie przełożę sobie do takiej torebki, do takiego rożka, do nadziewania kremem. Po prostu akurat miałam, jakbym tego nie miała, to po prostu bym wykorzystała taką torebkę śniadaniową. Tylko żeby ta torebka śniadaniowa była taka mocna, że jak włożycie to nadzienie, żeby po prostu nie pękła podczas ściskania, jak będziecie nadziewać te muszle. Także teraz Wam pokażę, jak wygląda ten makaron z bliska, bo może nie każdy gotował go jeszcze, także zobaczcie, tutaj to otwarcie jest jednak malutkie, także taki rożek będzie najlepszy i najłatwiej będzie w środku dobrze nadziać. Także ja zrobiłam u góry sobie dziurkę. To nadzienie jest takie delikatne i mięciutkie, że bez problemu wejdzie tutaj do środka, do tej muszelki makaronu. Także po prostu, tak jak widzicie, ściskam torebkę i nadzienie wchodzi bez problemu. Jeszcze powinnam dodać, że ja mam tutaj uszykowane 24 muszle. Jeżeli byście chcieli zrobić więcej, to do ilości rosołu, sosu i mięsa dałabym maksymalnie tak 28-30 tych muszli. Bardzo łatwo nadziewa się te muszle. Zabrakło mi troszeczkę tutaj tego nadzienia, więc sobie dołożyłam. Również jeszcze będę korzystała z tego nadzienia później, także nie wyrzucam go. I 24 muszle nadziane, tak to wygląda. Tutaj, tak jak mówię, to nadzienie jest tak zrobione, że tutaj nic nie powinno Wam wypływać. Dzisiaj korzystam z mojego Instant Pot Pro 5,7 litra. Ustawiam na opcję podsmażanie, na najwyższe podsmażanie nacisnęłam start i na rozgrzany garnek wrzucam wołowe mięso mielone pół kilograma i taką drewnianą łopatką, którą pokazywałam Wam już w innych filmikach, po prostu rozbiję sobie to mięso, żeby podsmażyć.
Zamiast mięsa wołowego możecie również użyć mięso z indyka, to już zależy, jak lubicie i co lubicie. I również możecie dać na przykład włoską kiełbasę, którą po wyjęciu z flaczka można bez problemu podsmażyć jak mięso mielone. Teraz tutaj sobie wykorzystam te przyprawy, które miałam już uszykowane, czyli sól, pieprz i czosnek w pudrze i lekko przyprawię sobie tutaj to mięso. Chwilka, moment i mięso się podsmaży, także jak tylko zrobi się brązowe, to już jest gotowe. Tutaj nie dawałam żadnego oleju do podsmażania tego mięsa, bo po prostu mięso puściło swój tłuszcz. Tutaj nic nie powinno się Wam przypalić. Ja zaraz Wam pokażę, że ten garnek jest czysty. Też nie ma za dużo tłuszczu, także nic tutaj nie będę odcedzała. Jeżeli Wasze mięso jest bardzo tłuste i nie chcecie, to po prostu możecie ręcznikiem papierowym wyciągnąć ten tłuszcz. Teraz wrzuciłam drobno pokrojoną w kostkę średnią cebulę. I jeżeli macie ochotę, to możecie teraz dorzucić różne inne warzywa. Wycisnę 4 ząbki czosnku. Jeżeli chodzi o warzywa, to możecie dać czerwoną, zieloną, żółtą paprykę. Możecie nawet dać selera w kostkę pokrojonego, takiego naciowego, zielonego, jak również możecie dać pieczarki. Także to tutaj naprawdę od Was zależy, co lubicie w takim sosie do spaghetti. Bo to tak naprawdę będzie taki sos z mięsem do spaghetti. Zamieszam i tu już jest wszystko gotowe i po prostu wezmę, zobaczcie, garnek jest czysty, nie trzeba czyścić dna. W międzyczasie jeszcze sobie tutaj pokroję świeżą bazylię, taką garść liści. Naprawdę ta bazylia podbije smak i świeża najlepiej będzie pasowała zamiast suszona. Teraz jest akurat idealny sezon na świeżą bazylię w ogródku. Teraz wleję 1,5 szklanki rosołu drobiowego do środka. Jeżeli nie macie rosołu drobiowego, może być to warzywny albo po prostu zwykła woda. Wkładam wszystkie muszle do środka. Tak jak mówiłam, ja mam 24 nadziewane muszle. One bez problemu powinny się zmieścić na jedną warstwę, tylko trzeba będzie je tak lekko popychać. I tutaj wydaje się, że jest mało miejsca, bo jest mięso, także ja będę lekko podnosiła to mięso i przerzucała na wierzch na ten makaron. Tak jak teraz.
I wtedy miejsce po prostu zrobi się na dnie garnka. Można było wyjąć połowę tego mięsa po podsmażeniu, ale ja po prostu już nie chcę tutaj brudzić naczyń, także ja sobie tak zrobiłam, poradziłam, że 24 muszelki, zresztą zobaczcie, zmieściły mi się bez problemu na jedną warstwę. Teraz dodam sos pomidorowy, ja nie będę korzystała z całego słoika, także dodam tylko tak około 3/4. Aha, no i zapomniałam o tej bazylii, także najpierw bazylia, a potem dopiero sos pomidorowy. Sos pomidorowy będę tak rozkładała łyżką, żeby po prostu przykryć ten makaron. I już tutaj bez żadnego mieszania, nie wolno nic mieszać, także tak jak widzicie, mięso było na dnie, powciskałam ten makaron, bazylia i teraz sos pomidorowy na wierzch już bez mieszania. Tak, żeby po prostu makaron był przykryty. I teraz słuchajcie, jeszcze przed zamknięciem, co mi się nie nagrało, wzięłam po prostu ten rękaw z nadzieniem i zrobiłam takich 5-6 kleksów jeszcze tego nadzienia, żeby wykorzystać ten ser i żeby ten ser był razem w tym sosie. Także nie zapomnijcie tego zrobić. Także przepraszam, ale akurat to mi się nie nagrało. I to wszystko. Uszczelka założona. Zakładam pokrywę, przekręcam. Mój Instant Pot Pro automatycznie zamyka zaworek, także jeżeli nie macie takiego modelu, ustawcie zaworek na opcję sealing, żeby zebrało się ciśnienie. Garnek wyłączyłam z opcji podsmażania i teraz przełączyć trzeba na opcję Pressure Cook, na Custom, na wysokie ciśnienie. Wszystko zatwierdzam na 6 minut i naciskam Start. Teraz garnek będzie zbierał ciśnienie. Jak zbierze ciśnienie, zacznie odliczać do dołu. Jak się skończy, wyskoczy 00, robię 5 minut naturalne odparowanie. Czyli teraz czekam 5 minut, garnek mi odliczył do góry i po 5 minutach otwieram sama i wypuszczam resztę ciśnienia. Jak ciśnienie odparuje, można bezpiecznie otworzyć pokrywę. Tutaj ten zaworek pływakowy opadł, także już ciśnienia w środku w garnku nie ma. Uważajcie, bo para jest i wszystko jest bardzo gorące. Ja tutaj sprawdzę. Wszystko jest super, idealnie. Czuję, że tam mięso jest pod spodem, nic się absolutnie nie przypaliło. Teraz ja wezmę resztę żółtego sera, czyli wcześniej miałam jedną szklankę żółtego sera i teraz drugą szklankę po prostu wysypię tutaj na wierzch i żeby ten ser mi się rozpuścił. Jeżeli macie pokrywy do podpiekania, to jak najbardziej możecie skorzystać z takiej pokrywy i ten ser zapiec.
Albo po prostu zrobić tak jak ja i przykryć pokrywą, żeby ten ser po prostu się rozpuścił, a rozpuści się bez problemu, bo wszystko jest bardzo gorące. Ja skorzystam z takiej zwykłej pokrywy, która pasuje mi od innego garnka. Jeżeli nie macie, to po prostu przykryjcie tą dużą pokrywą od garnka. Także zostawiam to na około 10 minut. Też zostawiam, bo wszystko było bardzo gorące i niech sobie to tutaj posiedzi, żeby ser się dobrze rozpuścił. Jeżeli byście chcieli to danie podać na stół i żeby tak ładniej to wyglądało, to po prostu przed posypaniem sera wyłóżcie wszystko z garnka do ładnego, żaroodpornego naczynia, posypcie serem i wtedy włóżcie do pieca albo opiekacza, żeby po prostu zapiekł się ser. I to danie naprawdę też będzie ładnie wyglądało. Makaron ugotował się idealnie, absolutnie nie jest rozgotowany, 6 minut i 5 minut naturalne odparowanie. Jest to idealny czas na zrobienie tego dania. Ten makaron jest duży i taki grubawy, także te 6 minut koniecznie trzeba go gotować. Jak najbardziej można pominąć tutaj to mięso, także podsmażcie warzywa, tak jak ja podsmażam mięso i będzie to danie wegetariańskie. I zobaczcie, ser w środku jest, nic nie wypłynęło, tak jak mówiłam. Naprawdę to danie wyszło mega, daję sobie 10 punktów, bo naprawdę bardzo dobrze smakuje. Ja jak zawsze muszę jeszcze czymś zielonym sobie posypać, także została mi jeszcze świeża bazylia i posypałam sobie na świeżo. A tutaj zobaczcie, kawałki tego sera, które dodałam jeszcze przed zamknięciem. Tak jak mówiłam, ten kawałek mi się akurat nie nagrał, ale zrobiłam kilka takich kleksów tego sera i dałam jeszcze na wierzch na sos. Makaron mięciutki, zobaczcie, absolutnie tutaj nie trzeba korzystać z noża. Dam sobie jeszcze troszeczkę mięsa i zobaczcie, wszystko wyszło po prostu rewelacyjnie. Bardzo polecam. I tutaj następny kawałek. Chciałam Wam pokazać, jak ten ser trzyma się w środku. Nic absolutnie nie wypłynęło. Mam nadzieję, że wypróbujecie ten przepis. Jeżeli Wam zasmakuje i Wam się spodoba, to bardzo bym była wdzięczna za komentarz pod filmikiem na YouTube. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem takiego garnka, a mieszkacie w Polsce, to zapraszam na moją Facebook grupę Instant Pot po polsku, na której możesz dostać kod rabatowy na 10% na zakup takiego sprzętu od polskiego dystrybutora. Serdecznie zapraszam, tutaj jest moja grupa. No nic, czekam na Wasze komentarze pod filmikiem i jak zawsze subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.